Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Pasterze pośpiesznie udali się do Betlejem i znaleźli Maryję, Józefa oraz leżące w żłobie niemowlę. Gdy je ujrzeli, opowiedzieli, co im zostało objawione o tym dziecięciu. A wszyscy, którzy to słyszeli, zdumieli się tym, co im pasterze opowiedzieli. Lecz Maryja zachowywała wszystkie te sprawy i rozważała je w swoim sercu. A pasterze wrócili, wielbiąc i wysławiając Boga za wszystko, co słyszeli, widzieli, jak im to zostało przedtem powiedziane. Gdy nadszedł dzień ósmy i należało obrzezać dziecię, nadano mu imię Jezus, którym je nazwał anioł, zanim się poczęło w łonie matki. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Liturgia dzisiejsza skupia się na macierzyństwie Maryi. Jesteśmy w czasie Bożego Narodzenia. Zawsze narodziny Jezusa są związane z macierzyństwem Maryi. To są dwa aspekty istotne razem przy wcieleniu Słowa Bożego, Jezusa Chrystusa. Nie możemy ich oddzielić. Tym bardziej, że słyszeliśmy, jak pasterze, jak pójdą, potem jak usłyszeli radosną nowinę od aniołów, spotykają najpierw Maryję, potem jest mowa o Józefie i o dziecięciu. To Maryja jest tą, która prowadzi nas do Jezusa Chrystusa. Ona zaprasza nas do siebie. My możemy biegać z tymi pasterzami śmierdzącymi, podchodzą do tej groty. I Maryja, Józef ich nie wypędzają, zapraszają, słuchają ich, co mają do opowiadania.
I Maryja właśnie tworzy już tę wspólnotę. Ona zaprasza do tej swojej rodziny. Rodzina Maryi, Józefa i Jezusa to jest ikoną Trójcy Świętej. To jest święta rodzina z Nazaretu, która mówi nam, kim jest Bóg. Bóg jest relacją, Bóg jest wspólnotą. I Maryja zaprasza nas właśnie do tej wspólnoty. Człowiek w pełni może się realizować, jeżeli żyje w tej relacji z drugim człowiekiem, nie sam. Jest macierzyństwo Maryi, ale też jest macierzyństwo Kościoła. Maryja jest matką Kościoła i Kościół jest naszą matką. Maryja pod krzyżem przyjęła nas, kiedy Jezus mówi do Maryi: oto jest Twój syn. I do Jana: oto jest Twoja matka. To my jesteśmy w Janie synami Maryi. I Kościół właśnie rodzi się. My jesteśmy Kościołem, jesteśmy ciałem Jezusa Chrystusa. I w jaki sposób rodzą się te nowe dzieci Boże? Przez głoszenie Słowa. I słyszeliśmy, jak właśnie ci pasterze słyszeli tę dobrą nowinę od aniołów. Nie bójcie się. Oto zwiastuję wam radość wielką. Dziś w mieście Dawida urodził się wam Zbawiciel, Mesjasz Pan. I to jest dobra nowina, która może być powtarzana nie tylko co roku na Eucharystii, ale także w domu, bo to jest dobra nowina, którą dziecko w domu słyszy od małego, bo słowo głoszone już zaczyna się w domu, w kołysce. Jest piękne świadectwo papieża Benedykta XVI w jego testamencie duchowym, dziękując Bogu, ale także dziękując swojej rodzinie, zaczynając mówiąc od ojca, który przekazał mu wiarę, potem też dziękując matce za to, że właśnie doprowadziła go do prawdziwej prawdziwego nabożeństwa, dziękując siostrze za jej opiekę, dziękując bratu za to, że był dla niego przykładem, wsparciem, bo to słowo właśnie było w tym domu. To był dom chrześcijański. To jest życzenie dla nas, żeby też nasze domy były chrześcijańskie. Wtedy wiara wzrasta, bo słowo jest tam głoszone. Wtedy dzieci w sposób tak naturalnie widzą, że to jest ich kościół. Potem dalej widzą w kościele jako budynek, gdzie słowo jest głoszone z ambony, albo też potem w szkole, w katechezie. To słowo rozbrzmiewa, to słowo karmi nas, aż do momentu, kiedy my możemy wydać uczynki miłości, miłosierdzia. To znaczy, że w nas poczęło się to życie Syna Bożego w sposób podobny jak Dziewica Maryja, bo kiedy słyszymy Słowo Boże, w nas jak ziarenko zaczyna to Słowo pracować, aż do momentu, kiedy jako chrześcijanie dorośli wydajemy właśnie na jaw te owoce miłości. To jest Syn Boży, który staje się widzialny. My nie widzimy Jezusa Chrystusa jako dziecię dzisiaj, ale możemy Go zobaczyć właśnie przez Kościół, przez Słowo głoszone, które daje owoce. I to jest macierzyństwo Kościoła. Przez słowo kerygmatu. To jest słowo zbawienia, że Bóg cię kocha, że On stał się człowiekiem, bo widział, że ty cierpisz, że nie potrafisz wychodzić z bagna grzechu, że sam nie dasz rady. Dlatego przyszedł Jezus Chrystus, wziął na siebie twoje, moje grzechy, szedł na krzyż, umarł i zmartwychwstał. To jest misterium paschalne, misja Jezusa Chrystusa. Matka Najświętsza, ona wyraziła swoją zgodę na ten plan zbawienia, chociaż nie rozumiała od początku, ale ona rozważała w swoim sercu. Były różne wydarzenia trudne w jej życiu. Nie było tak wszystko różowe, bo potem prorokowało jej, że ona będzie miała miecz w duszy. Ona będzie cierpiała. Ona będzie musiała uciekać do Egiptu z całą rodziną. I z powrotem potem, kiedy Jezus ma 12 lat, nie rozumie, dlaczego zgubił ją.
I to jest właśnie ta tajemnica. Dlaczego w naszym życiu wielu rzeczy nie rozumiemy. Ale Bóg mówi też przez fakty. I możemy być jak dziewica Maryja, która rozważa w sercu wszystkie te wydarzenia o swoim Synu. Niech Maryja nam towarzyszy, niech daje nam czuć swoją miłość matczyną, niech nas prowadzi, niech nas daje ten pokój, którego pragniemy, który cały świat pragnie. Aby ten pokój, który jest Jezus Chrystus, przyszedł na cały świat, przyszedł do naszych domów.